Hej, witajcie na naszym kanale. Dzisiaj robimy taki mały, szybki unboxing, bo przyszło nam parę ciekawych rzeczy. Otóż przymierzamy się do robienia swoich puch na trudne czasy. Tu mamy puszkę 850 bodajże, dobrze pamiętam, a tu mamy puszkę 300. Obydwa rodzaje puszek mają takie właśnie dekielki. Jak się nazywa, fast twist, jakiś tam twist, coś tam chyba, nie powiem wam, do szybkiego otwierania, tak? I na pierwszy rzut oka dekielek jest naprawdę bardzo fajny, przyjemny, z grubej blachy dosyć, albo tak jest wyprofilowany, tak jest uczucie. Myślę, że to jest solidna sprawa, <clears throat> jeżeli chodzi o dekielek. No cóż, jeżeli chodzi o puszki. Część puszek z firmy J&Pack przyjechało mi niestety gdzieś tam tak uderzonych, ale to nie jest jakiś wielki problem, ponieważ to zawsze można odgnieść nawet widelcem czy nożem, ponieważ puszka jest, no nie oszukujmy się, z bardzo cienkiej blachy. Powiedziałem, że to jest żyletka. Stąd tak samo jest, nie? Ona jest dosyć plastyczna, zobaczcie, nie wiem, czy zobaczycie. Nie chcę jej za bardzo zgniatać, ponieważ chciałbym je wykorzystać. Prawdziwe puszki spożywcze są o wiele twardsze. Nie pracują tak i są, co przekłada się na ich wytrzymałość, tak? Nie wiem, czy to będzie dobra puszka do preparingu, żeby to trzymać, o popatrzcie, nawet palcami normalnie odgiąłem, żeby trzymać w tym coś, co ma przetrwać, nie wiem, 10 lat, coś po tendylizacji, nie? Powinno się maksymalnie niby 3, ale jeżeli jest to zrobione poprawnie i nie ma żadnych takich konserwantów, nie ma tutaj jakichś warzyw, takich typu rzeczy, to powinno to wytrzymać nawet dłużej, jeżeli to jest czyste mięso, sól i pieprz na przykład, tak? No cóż, 850 chyba wziąłem za małą, bo powiem wam szczerze, że chyba wziąłem za małą, bo no, na 4 osoby taka puszka, to dwie puszki musiały być otwierane na każdy obiad. No ale cóż, chyba większe są 900, są jeszcze 950 i 1200 chyba 80 w tym rozmiarze FI 99, to jest taki standard 10 cm. Tak to wygląda z dekielkiem, jest to całkiem rześkie. No, zobaczymy, jak ta puszka się sprawi. Ale tu mamy coś, co mnie najbardziej w tym wszystkim interesuje. Jest to, proszę Was, no, oczywiście tak zwana wekmaszyna. O, przyjechało to w taki sposób zapakowane elegancko. Jest to zabezpieczone styropianami.
Z styropianami. Instrukcji żadnej, ani czegoś ten deseń tu nie widzę. Ponoć według sprzedawcy ona już jest ustawiona do tych puszek i tylko robić puszki. No nic. Spróbujmy. No, maszyna prezentuje się w taki sposób. Jest dość, dość ciekawa. No cóż, co my tu mamy? Mamy tutaj tak zwany docisk. Tu jest ta dźwignia z rolkami. Chyba w taki sposób to się robi. Od siebie, tak o. I teraz musimy sprawdzić, czy nam tu wejdą puchy do środka. Ta nam spoko wejdzie. Czekajcie, ten dekielek weźmiemy. Ach, może wiecie co? Ustawię kamerę, aparat i będziemy. Dobra, jest tu ustawiony aparat. Słuchajcie, włączmy ją. O, nie działa. A czekajcie, tu jest jakieś... To się tak, przekręca się i to wtedy odskakuje i... Działa teraz? Działa, słuchajcie. Ta mi nie wejdzie. Do tej trzeba będzie regulować. I to już może być problem, bo nie ma jakiejś instrukcji odnośnie tego, na jakiej wysokości ma być to zagięcie. Trzeba będzie po prostu porównać z tym zagięciem. Dobra, zobaczmy, jak to działa. No spoko. Czuć, że docisk. Czuć, że to jest wiertara chińska, bo dociskanie tej puszki równa się z gorszą pracą silnika, nie? No dobra, spróbujmy, jak to się... Coś strzela. Nie wiem, czy ja za mocno to docisnąłem, czy co? Ja się na tym za bardzo nie znam. To są moje pierwsze akcje. Wyłączmy to. Nie no, słuchajcie, jest spoko solidnie, nie? Nie wiem, czy widzicie tutaj. To jest całkiem, całkiem, całkiem. Jak ten twist off, czy jak to się nazywa? Spróbujmy, jak to działa. Wow, to solidne jest też. Ciężko to w ogóle podnieść. Wow. Powiem wam, pokrywka, ej, pany. Pokrywka otwiera się ciężko, jest naprawdę solidna, solidnie zrobiona. No i to jakby nie było, usztywnia konstrukcję puszki, nie? Ale puszka nadal, zobaczcie, no gnie się, nie? To nie jest to, co powinno być, co jest w przemyśle spożywczym oryginalnie. No ale co, no ale spoko, powiem wam. Na swoje produkty gites, nie? To jest cienka blacha, trzeba by ją po prostu chyba zabezpieczyć jakimś olejem na przyszłość. Zobaczcie, jak to teraz wygląda z bliska. Wiertara. Silnik fajny. Dosyć estetycznie to zrobione. Te plastiki, nie wiadomo jak te plastiki, to jest gówno chińskie takie. Ale jest fajnie. Fajnie to zamyka puszki.
Rolki fajnie chodzą, to wszystko jest fajnie poskręcane. Tutaj z tej strony, jak widzę, jest regulacja odnośnie obniżania właśnie tej podstawy. Ta rolka jest tylko z jakiegoś plastiku, a na zdjęciach miałem na stronie internetowej była metalowa. No ale co, to tylko roleczka, nie? Nie sądzę, żeby ta wiertara przetrwała jakiś tam dłuższy okres czasu na tym, przy mojej produkcji, nie? Ona będzie musiała pracować wiele, wiele godzin czasami. No, może przesadziłem godzin. Co my tu mamy? Co ona ma 2,5 tysiąca minut pracy? <laughs> S2 15 minut, to silnik się grzeje po 15 minutach, nie rozumiem tego, nie znam się na tym, jakiś techniczny nie jestem. Słuchajcie, ale w każdym razie trzeba, uwaga, czytać instrukcję, której nie dostałem, której nie ma w pudełku, założyć słuchawki, chociaż ona ciężko nie ten, no pany, w okularach trzeba robić. <laughs> Zgolone włosy to nie mój problem, bo ja schodzę łysy. W rękawiczkach, no to przydałoby się robić w rękawiczkach takie rzeczy. No słuchajcie, no jeden minus tego wszystkiego jest taki, że nie mam do tego żadnego paragonu. Ale z tego co rozmawiałem, paragon ma przyjść mi jakiś na maila. I czego nie ma? No i nie ma tej cholery instrukcji, nie? No nie wiem, słuchajcie, nie wiem jak ustawić. To fajnie zamknęło super tą puszkę. Jestem zadowolony, ale ta już mi nie wejdzie. 800. I teraz muszę przestawić to w dół. I jak to wymierzyć? No mogła być jakaś informacja. Generalnie, a ten przycisk działa? W ogóle sprawdźmy, czy działa właśnie. Działa. Spoko, nie? A, to już nie włączę, już nic z tym nie zrobię. Dobra, słuchajcie. To taki szybki unboxing, czy jak to się tam nazywa. I co? I zaczynamy, startujemy będziemy robić receptury konserw. Jak się udadzą fajne, to powiem Wam szczerze, chyba zrobimy jakiś konkurs i porozsyłamy trochę po subach. I tyle. Powodzonka, szykujcie się. Do zobaczyska. Hej.